Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o miniaturowych filiżankach. No w zasadzie miniaturowe filiżanki są przeznaczone do zabawy. Dzieci robią sobie tak zwane domki lalek i tam, jakby to powiedzieć, urządzają uroczystości przy pomocy tego typu serwisu. Pomysł na tą audycję oczywiście <clears throat> jak zwykle jest związany z moją działalnością i zawodową, i kolekcjonerską. Byłem na jarmarku dominikańskim w Gdańsku, który jeszcze trwa, chciałem przypomnieć, do, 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 do najbliższej niedzieli. I nabyłem tam taki mały zestaw, proszę zwrócić uwagę, jest taka maluteńka filiżanka z takim pięknym, eleganckim podstaweczkiem. Nie jest to bardzo stare, jest to, myślę, że gdzieś w drugiej połowie dwudziestego wieku zrobione przez angielską wytwórnię Crown Staff. Oczywiście ta wytwórnia ma ogromne, że tak powiem, zasoby przeszłościowe. Została utworzona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, ale do dzisiaj wytwarza takie ładne rzeczy. Jeżeli chodzi o wielkość tych rzeczy, to specjalnie tutaj zrobiłem taką jakby tutaj demonstrację. Proszę zwrócić uwagę, to jest filiżanka z zestawu do lalek, a obok stoją naparstki. No dzisiaj też już naparstki odchodzą do lamusa, ale to jest duży męski naparstek, to jest taki normalny damski naparstek, a to maleństwo to jest dziecięcy naparstek, czyli widzimy, że ta wielkość jest, jest bardzo, bardzo różna. No, tych zestawów tutaj na tej tacy troszeczkę mam. No, muszę powiedzieć, że też tego typu naczynia bardzo ładnie się prezentują samodzielnie. No, proszę zwrócić uwagę, że też te talerzyki, czyli te podstawki są różnej wielkości, bo proszę zobaczyć, to jest taki samodzielny, malutki podstaweczek, który, który mam tutaj, powiedzmy, bez filiżanki. No i teraz mamy kolejny podstaweczek, który powiedzmy, no jest już takiej wielkości, no można by się zastanowić, czy to był zestaw do lalek, ale myślę, że tak, ponieważ w tym samym kolorze wykończeniu mam taki dzbanuszek do śmietany i bardzo prawdopodobne, że to był cały taki większy zestaw. Zresztą możecie Państwo tutaj taki zestaw zobaczyć. Proszę, proszę zwrócić uwagę, o, tu jest taki zestaw dla dwóch lalek do e, picia e, kawy. Mamy dzbanuszek, czajniczek, mamy mlecznik, mamy cukiernicę i dwie, dwa zestawy filiżanki z podstawkiem i oczywiście wszystko jest na wspólnej tacy. No, są to bardzo ładne rzeczy. Ja oczywiście, jeżeli mam tego trochę więcej, to oczywiście niektóre rzeczy upłynniam. Na przykład tutaj mam taki zestaw, który ba- bardzo prawdopodobnie, że jest Ćmielowski, czyli z wytwórni w Ćmielowie. No i powiedzmy, no mam na przykład dwie pokrywki, a nie mam do nich cukiernicy, czy nie mam dzbanka, ale gromadząc te rzeczy tak powiedzmy sporadycznie, udaje mi się czasami taki zestaw zebrać. A jednocześnie mówię, jak mam taki kompletny, to muszę tutaj podpowiedzieć, że na przykład taki zestaw kompletny dla dwóch osób e, z cukiernicą, z mlecznikiem i z dzbankiem e, wytwórni Ćmielowskiej kosztuje dzisiaj prawie osiemset złotych, czyli też jest to, jakby to powiedzieć, niemało. No, myślę, że kolejny zestaw jest niezmiernie ciekawy, ponieważ jest to zestaw wyprodukowany w hucie Franciszka, w zasadzie to jest bykownia, fabryka porcelany. Tutaj muszę wsunąć pewną dygresję, ponieważ no, to jest sygnowane. Nie wiem, czy panu się tutaj uda pokazać, ale w każdym razie tu na spodzie jest taki maluteńki znaczek. Jest to właśnie sygnatura, sygnatura tej wytwórni, ale muszę przyznać, że ja tą sygnaturę miałem w oczach i nie mogłem sobie przypomnieć. Wydawało mi się, że to jest niemiecka jakaś wytwórnia, no ale oczywiście od czego jest internet? Napisałem do mojej bardzo dobrej znajomej, pani Ireny Gatys, która jest, jakby to powiedzieć, guru, jeżeli chodzi o porcelanę, głównie dolnośląską, ale w ogóle, powiedzmy, siedzi w branży porcelanowej. No i oczywiście nie minęło parę minut, dostałem odpowiedź, że, że właśnie jest to ta bykownia, a tutaj chciałem właśnie pokazać, że ten znak, wiedziałem, że mam gdzieś w oczach, jest w Encyklopedii Śląskiej Porcelany, która właśnie została napisana przez małżeństwo Ireny i Romana Gatysów, których mam zaszczyt znać i właśnie czasami spotykamy się na różnych giełdach staroci. Także naprawdę warto mieć dobrą literaturę. Ja, że tak powiem, przygotowując się do audycji, jakby to powiedzieć, no już miałem trochę mało czasu, więc żeby nie przeglądać wszystkich możliwych książek, to, że tak powiem, skorzystałem z wiedzy pani Ireny. No kolejne przedmioty, które tutaj są, no to tak jak widać po wielkości, tu bardzo ciekawy e, e, francuski e, Limoges, wytwórnia, taki właśnie e, mały czajniczek do wody. Jest to też, powiedzmy, no, niezmiernie ciekawe. Potrafię sobie wyobrazić, jakby wyglądał cały taki zestaw, ale ja mam tylko ten jeden czajniczek. No, te małe poszczególne naczynia tutaj, no to też świadczą o tym, że bogactwo było różne, bo proszę zwrócić uwagę, że to jest na przykład okrągłe i jest łatwiej takie zrobić, a tutaj już mamy sześciokątne naczynie, czyli to też jest, jakby to powiedzieć, pewne utrudnienie w produkcji, ponieważ musicie Państwo zdawać sobie sprawę, zresztą widzicie, jakie małe są te przedmioty. No na pewno jednym z ciekawszych takich e, e, zestawów i, i, i trudno powiedzieć, że kompletnych, ale mam czajniczek, imbryczek, cukiernicę, Mlecznik i trzy zestawy filiżanki z podstawkiem. I to jest niezmiernie ciekawe, ponieważ no, według wszelkich znaków, a ten znak jest bardzo mało czytelny, jest to, jest to stary Bolesławiec. Mam taką książkę, gdzie jest wszystko o starej kuchni, o starych naczyniach kuchennych i ona bardzo często pomaga mi identyfikować jakieś rzeczy. No i tutaj właśnie jest też może gratka dla kolekcjonerów, ponieważ bardzo rzadko kiedy się zdarza, że można zobaczyć znaki, które są na kamiennych garkach. Tutaj akurat są znaki, które są na e, właśnie bolesławieckiej kamionce i ten znak tutaj, ten znak tutaj, z tą litera G i to Bunzlau jest na właśnie tym malutkim zestawie dla lalek, co jakby to powiedzieć podnosi jego wartość, ponieważ zawsze porcelana, która jest sygnowana, którą możemy identyfikować, ma większą wartość. Oczywiście mm, są też porcelany niezmiernie znane. Proszę zwrócić uwagę tutaj na tą malutką filiżankę, która stoi na takim prezenterze. Mamy tutaj takie, powiedzmy, postacie dzieci po jednej stronie. Jest to bardzo ładnie się prezentuje. Po drugiej stronie mamy taką śliczną, małą rybkę. No i jest to też, no, na pewno nie jest to zestaw do moki, tylko jest to taki, był większy zestaw troszeczkę dla lalek. A jest to niezmiernie ciekawe, ponieważ proszę zwrócić uwagę, tutaj staram się prezentować, jest oryginalny, stary, przedwojenny znaczek porcelany ćmielowskiej. No, myślę, że cały taki zestaw dzisiaj, gdyby był kompletny, kosztowałby stosunkowo spore pieniądze. Ale nie tylko mogą być filiżanki, nie tylko mogą być takie właśnie rzeczy, bo proszę zwrócić uwagę, to jest na przykład taka też podstawka porcelanowa, która jest oprawiona w metal i możemy dzięki temu, powiedzmy, postawić, zasymulować postawienie gorącego jakiegoś naczynia na tym podstawku i jest to jakby miniatura jakiejś rzeczywistości. Tutaj jeszcze pokazuję takie dwa naczynia, one w zasadzie nie są filiżankami, to są miniaturowe naczynia wyprodukowane przez angielską firmę Gosch. Ta firma do dzisiaj robi takie jakby pamiątki z różnych miejsc. To są miniatury antycznych, starych naczyń, oczywiście z herbami miejscowości, dla, na zamówienie których to zostało wykonane. Możliwe, że kiedyś zrobię audycję całą na ten temat, ponieważ tych naczyń mam e, różnych ponad pięćdziesiąt. Kiedyś kupiłem od kogoś cały taki zbiór i też zaglądając w internet zorientowałem się, że jest to jakby to osobna gałąź kolekcjonerstwa, także są ludzie, którzy zbierają tylko właśnie te miniatury tych starych antycznych naczyń. Także proszę jeszcze raz tutaj wrócić do tego prezentera, który pokazuje filiżankę, który pokazuje te naparstki, bo czasami się mówi, że wypiłem tylko naparstek kawy, no to można właśnie sobie wyobrazić, że taki naparstek kawy można wypić z filiżanki, który jest od zestawu dla lalek.
Dziękuję.